Proszę Państwa, to już tradycja w Klubie Sensacji dwudziestego wieku. Apel o wsparcie remontu okrętu Muzeum O R P Błyskawica. Remont będzie kosztował więcej, niż może na ten cel przeznaczyć marynarka wojenna. Jeżeli chcemy, aby ten piękny niszczyciel w dalszym ciągu głosił chwałę oręża polskiego, wspomóżmy okręt, wspomóżmy ludzi, którzy chcą zachować go przy życiu. W księgarniach dwie książki, dopiero co wydane. Encyklopedia drugiej wojny światowej. Proszę Państwa, moim zdaniem jest to bardzo zła książka i nie należy jej kupować. Recenzja w następnym klubie za dwa tygodnie. Książka, którą nie tylko wypada, ale należy mieć na półce swojej biblioteki, to Winstona Churchilla wielkie dzieło Druga wojna światowa. Dopiero co ukazał się pierwszy z dwunastu tomów. Podkreślam, tę książkę należy mieć na półce swojej biblioteki. Do zobaczenia za dwa tygodnie.